W nietypowej scenerii i w nietypowym wyposażeniu staję dzisiaj, by zwrócić się do wszystkich diecezjan. Kochani, pragniemy w diecezji zielonogórsko-gorzowskiej rozpocząć akcję Wdzięczni Medykom, ale może bardziej pomagamy medykom. Chcemy pomóc w tej trudnej sytuacji, gdy oni są na, w tym bezpośrednim froncie walki o nasze zdrowie i o nasze życie. Pragnę zwrócić się z prośbą, z apelem, niezależnie od naszych przekonań politycznych, niezależnie od naszego przekonania światopoglądowego, zwracam się do wszystkich mieszkańców ziemi lubuskiej, ziemi głogowskiej o pomoc, o wsparcie dla naszych medyków. Sytuacja jest dramatyczna, dynamiczna z każdym dniem i do naszej modlitwy, do naszego dobrego słowa wobec nich i dla nich chcemy również dołączyć bardzo konkretną pomoc, bowiem tego wymaga aktualnie sytuacja. Patronem Uniwersyteckiego Szpitala w Zielonej Górze jest Karol Marcinkowski. To lekarz, społecznik, filantrop, który nie bał się choroby zakaźnej. I to właśnie w jego życiu ujawniła się pięknie ta biblijna prawda. Nie słowem, językiem, ale czynem i prawdą. I nadszedł chyba taki czas, aby to też przekuło się w naszym całym społeczeństwie, w naszej diecezji, aby wesprzeć materialnie nasze środowisko, żeby mieli sprzęt, mieli środki ochrony do tego, aby podjąć taką bardzo konkretną walkę z pewnością siebie. I dlatego też apeluję o tę pomoc. Jednocześnie też chcę podziękować i w dalszym ciągu zaprosić do uczestnictwa w naszych diecezjalnych rekolekcjach dzięki uprzejmości i pomocy telewizji naszej lokalnej. Również w najbliższy piątek o godzinie dziewiętnastej chcemy połączyć się ze wszystkimi chorymi, zarówno tymi w szpitalach, tymi w domach pomocy czy w domach rodzinnych, którzy są często odosobnieni, ale poprzez tę modlitwę, mszę świętą, chcemy duchowo ich odwiedzić i powiedzieć, że jesteśmy z nimi. Chcemy ich wesprzeć, prosząc Boga o błogosławieństwo dla nich. To szczególny czas, którym chcemy być wszyscy razem blisko. I również To jest taki też dar, który chcę dzisiaj przekazać, a czynię to także w obecności pana doktora Jacka Smykała, któremu bardzo dziękuję, ordynatora oddziału zakaźnego Szpitala Uniwersyteckiego, książki dla naszych pacjentów, aby one wypełniły tę trochę pustkę, która się wytworzyła wobec braku kontaktu, aby właśnie książka była przyjacielem. Życzę wszystkim tego, tej nadziei niegasnącej na ten trudny czas.